Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, serdecznie w kolejnej części już Denka, czyli część druga. I aby nie przedłużać, przechodzimy do recenzji. Pierwsza, która złapał, pierwszy produkt, który złapałam w rękę, jest to Bania Agafi Express Maska do włosów regeneracyjna, elastyczność i blask. Powiem Wam, tutaj jest sto mililitrów. Ja ją bardzo, bardzo długo używałam, ale nie zrobiła u mnie, może dlatego też, że ja jej nie używałam regularnie, tylko wiecie, w jakichś tam odstępach czasu, w międzyczasie używając innych kosmetyków i może to też miało wpływ na to, że one jakoś nie miały takiego blasku, albo może teraz przez te upały to te włosy, wiecie, po prostu padają i nawet im taka regeneracja nie pomoże. Ale ogólnie produkt jak najbardziej na tak. Ja miałam z tej samej serii maseczkę do twarzy i byłam bardzo zadowolona. Jest to dosyć produkt wydajny, także polecam Wam gorąco. Tutaj e, kolejny, widzę, że nawet mam z karteczką opisane, był to krem do twarzy. E, ja go dosyć długo używałam i to był tak, e, powiedzmy, że miał wygładzić zmarszczki. E, u mnie niestety zrobił to <laughs> średnio. E, wyrównać koloryt skóry, niestety nie wyrównał. E, uelastycznić, powiedzmy, że tak. Nadać sprężystość skóry, również powiedzmy, że tak. I głęboko nawilżyć, tutaj się zgadzam w stu procentach. Ja tego kremu używałam głównie na noc, chociaż przed wyjściem na przemian potrafiłam używać z tym kremem z zielonej herbaty, który miał, mieliście w pierwszej części Denka. Ogólnie fajny produkt, również wydajny, nie trzeba było dużo produktu nakładać na twarz, żeby go, wiecie, wsmarować i żeby on po prostu nawilżył nam tą skórę. Także produkt na tak. Kolejna rzecz, to widzę tutaj się znalazły e, płatki kosmetyczne z ekstraktem z aloesu, oczywiście B-Beauty z Biedronki. Tutaj jest e, ich sto dwadzieścia sztuk, chyba jakoś było tak. E, tak, sto dwadzieścia sztuk, trzywarstwowe i jak zawsze jestem z nich najbardziej zadowolona. U mnie to jest, e, był i mam nadzieję, że na długi czas będzie produkt numer jeden. Kolejna rzecz to Do kąpieli e, sól cytrynowa. Cytryna e, chyba mięta była. Mhm. Taka, ojej, no wiecie co, jak to bosko pachniało. Co prawda e, woda, woda nie zmieniła jakoś koloru, ale zapach, tylko minusem jest to, że zapach szybko się ulotnił. E, zapach unosił się w momencie, kiedy wiecie, e, sypało się mm, do wanny, ale później niestety zapach raz, dwa sobie poszedł. Plusem również jest to, że ten produkt nie wysuszył skóry. Także jak najbardziej na tak. Kolejna rzecz to mamy maskę Multi Biomask, sucha skóra i mieszana, maska nawilżająca, nawadnia, odmładza, wygładza i oczyszczająca, wydobywa zanieczyszczenia, zwęża pory i rozświetla. To była ta maseczka, którą można było nałożyć mm, albo osobno w różnych partiach y, twarzy, albo można było, tak jak tu widzicie, ja mam obcięte, złożone i wymieszane było razem, chociaż y, ja to chyba wstawiałam na Instagrama, więc ona za bardzo aż mi się tak, wiecie, nie wymieszała. Gdybym miała gdzieś jakiś pojemniczek, w którym mogłabym czy miseczkę wymieszać, na pewno efekt byłby lepszy, a ja miałam troszeczkę gdzieś tutaj tej zielonej, troszeczkę czarnej, także śmiesznie to wyglądało. Ogólnie bardzo fajna maseczka, u mnie się sprawdziła i produkt u mnie na tak. Tutaj mamy pastę Colgate Herbal White, cytrynowa. Mięta, powiem Wam, dosyć długo się utrzymuje, bardzo fajny e, smak, zapach, e, nie ulatnia się, spełniała swoje funkcje, także produkt u mnie na tak. Z reguły wyrzucam opakowania, a teraz jakoś mi się gdzieś tam zapodziało. I jeszcze dwa produkty z mojego e, kalendarza, słuchajcie, adwentowego, ponieważ ja e, bardzo wolno zaczynam zużywać, za chwilę będą kolejne kalendarze, a ja jeszcze nie zużyłam większe, znaczy może nie, no większość już zużyłam produktów, ale gdzieś tam mi też opakowania, wiecie, zaginęły, więc no cóż. Tutaj mamy pielęgnacyjny krem do rąk. Bardzo ładny zapach. Ojej, po prostu ta seria to jest rewelacyjna. Naprawdę powiem Wam, wspaniały. E, bardzo fajnie nawilżał e, dłonie, nie pozostawiał tłustych. Także dla mnie produkt na tak. I tutaj mam kolejny produkt, to był regenerujący balsam do ciała. I oba produkty mają po trzydzieści mililitrów. Mm, mówię, ta seria po prostu, tutaj było mango. Naprawdę rewelacja. Również e, Szybko się wchłaniał ten balsam, nie pozostawiał suchej skóry, na pewno lepiej się wchłaniał, niżeli ten balsam z Garniera, który mieliście okazję widzieć w pierwszej części Denka. Zdecydowanie, zdecydowanie ta seria po prostu rewelacja. Widzę, że jestem jakoś tam oświetlona, już jest późno, a światło się wdziera do domu. Także cóż, moi drodzy, nie przedłużając, czekam na Wasze komentarze, czy miałyście którykolwiek z produktów, czy się u Was sprawdził, czy był to produkt numer jeden, czy jesteście kategorycznie na nie odnośnie danych produktów. Także dajcie koniecznie znać w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I cóż, mam nadzieję, że teraz już zanim Denko się pojawi, to w międzyczasie e, będzie może jakiś kulinarny odcinek, ale zobaczymy, jak się wyrobimy w czasie. Bo tak, trochę, trochę spraw jest do ogarnięcia, też jako tako nie planuję, nie mam planów wakacyjnych, więc to wiecie, wszystko jest tak robione spontanicznie. Także ja dziękuję jeszcze raz gorąco za oglądanie, pozdrawiam i do następnego razu. Pa, pa!